Cześć, nazywam się Tomasz Misztal i jestem trenerem STAGEMAN. Szkolenie animatorów to potężna dawka energii i naprawdę solidna dawka wiedzy. Ekipa przyszłych animatorów za mną w sali właśnie pracuje w grupach i przygotowuje swój pierwszy program animacyjny. Szkolenie jest na maksa praktyczne, uczymy po kolei choreografii tańców, prowadzenia zajęć sportowych, zabaw dla dzieci, zabaw dla dorosłych, wystąpień publicznych, pracy z mikrofonem i oczywiście żonglerki i masażu. Już to mamy za sobą, ostatnie 2 dni były bardzo, bardzo aktywne. No i dbając, słuchajcie, o każdy element naszego szkolenia, mamy spokój, mamy pewność, mamy świadomość tego, że nasi animatorzy są gruntownie przygotowani do nowego zawodu. Jesteśmy dumni z naszych animatorów i za chwilę Wam pokażę dlaczego. Zapraszam!
Bardzo się cieszę, że tutaj jestem, jest fajnie, jest wesoło, jest zabawa, super pozytywna energia, bawimy się elegancko.
Dużo pomysłów, musimy się wykazać dużą kreatywnością, profesjonalne szkolenie i bardzo dużo pozytywnej energii.
Allora, io mi sento benissimo e sono contenta che sono qua e mi sto divertendo un casino e ciao a tutti!
Super.
Super sprawa.
Że jest naprawdę pozytywne emocje, naprawdę.
Tak. Warto wstać w weekend.
Okej, to jest
Tak.
Super atmosfera.
najlepsza rekomendacja. Dzięki, dzięki.
Tak.
Zawsze coś się dzieje.
Jak widać, cały czas na 100% koncentracji, 100% zaangażowania i dlatego jesteśmy najbardziej dumni z naszych animatorów. Dzięki.